Witamy. Kolega ma do oddania gołąbki. Proszę zobaczyć. Pocztowe. Jest ich około siedemdziesiąt sztuk. Są obrączkowane i nieobrączkowane, są młode. Nie wiemy, ile tego jest. Nie liczyliśmy, ale tak jak mówi kolega, siedemdziesiąt sztuk. Proszę zobaczyć, są jakie gołąbki. To wszystko jest do oddania za darmo. Nie ma wysyłek. Ktoś jest chętny, to proszę przyjechać. Podamy zaraz numer telefonu i może sobie gołębie zabierać. Jest i taki czerwony, widzę na górze samej. Ja się na tych pocztowych nie znam, ale to są, widzę, i białe parę sztuk, nie?
Tak, tak.
Są trzy tiplery, widzę. Jakiś jeszcze coś jest. O. Ile takich będzie wszystkich?
Koło siedemdziesięciu. W tym gołębniku na pewno będzie z pięćdziesiąt sześćdziesiąt i w drugim
Tu jest pięćdziesiąt sześćdziesiąt i w drugim gołębniku jeszcze jest. Także mówię, jak ktoś jest chętny, za darmo, proszę przyjeżdżać, będziemy dzwonić. Znaczy podamy numer telefonu i nie ma problemu. Po prostu trzeba się tych gołębi pozbyć. Jeszcze tam jest ich trochę. A najlepiej, aby jakiś młody hodowca chciał sobie zabrać. No ale jak ktoś będzie, ktoś inny, to proszę bardzo. Dobra. Yy, teraz numer telefonu podaj.
sześćset sześćdziesiąt
sześćset sześćdziesiąt
osiem osiem dwa zero pięćdziesiąt.
osiem osiem dwa zero pięćdziesiąt. Proszę dzwonić na ten, na ten telefon. Nie do mnie na maila, na ten. Nie wysyłać wiadomości, tylko dzwonić na ten telefon. Tam widzę jest dyrier chyba czarny. Ta. Dyrier czarny. Tiplery żółte. Tu jest. A ten drugi gołębnik gdzie jest?
Tutaj z tej strony.
Pokażemy jeszcze jeden go ten. Jeszcze drugi gołębnik pokażemy. O, jest ich tutaj sporo, widać od razu. Są to gołębie do oddania za darmo. O, pokażemy jeszcze tu. O, jeszcze tu ich jest sporo. I biały pocztowy widzę jest. Są i siwe, gryczkowate. I młodych jest sporo.
No trochę jest, trochę jeszcze jest.
Jest tego sporo naprawdę. Jak ktoś chętny, zapraszamy po odbiór gołąbków. Jest to ładny ten czerwony, ładny jest ten biały, biało-czerwony. Oczywiście, tak jak widać, mają obrączki. Niektóre nie mają, ale większość ma, prawda?
Tak, większość ma praktycznie.
Większość ma obrączki.
Młode, młode chyba nie mają.
Młode tylko nie mają, bo już nie było jak ich zaobrączkować.
Także podamy jeszcze raz numer telefonu.
sześćset sześćdziesiąt osiem osiem dwa zero pięćdziesiąt.
Dobra, to mamy wszystko.